Witajcie, kochani. Idę sobie tutaj pod górkę. Nie jest za wysoko.
Słuchajcie, jest taki wiatr od wczoraj. Tutaj co prawda Sopot jest bardziej miastem zabudowanym i tego wiatru się tak nie odczuwa na sobie, ale pełno gałęzi połamanych. O, tam straż pożarna właśnie jechała. Obejrzałam się, bo idę tutaj pod górkę. Tutaj rano służby porządkowe. O, zobaczcie, sprzątały, bo w nocy był taki wiatr. Chociaż ja spałam bardzo dobrze, nie powiem. I całe szczęście, bo ja się generalnie wiatru boję, nienawidzę wiatru. No wiadomo, kto lubi, tak? Teraz w taką pogodę to iść do lasu to jest po prostu jakaś porażka. No niestety, trzeba włączyć myślenie, jak to się mówi. Śmieci normalnie latają tu i tam. No, jak jest wiatr, to widać jedno wielkie śmietnisko. Bez kasku do lasu ani rusz. No ale to i tak, i tak nawet by nie zdało egzaminu, bo też można badylem w oko dostać, czy cokolwiek się przewrócić, czy gałąź raptem spada, możemy się potknąć, wywrócić. No to jest w ogóle nie do pomyślenia, żeby iść do lasu w taką pogodę. Idę tutaj przez Jordanek. Jadąc w autobusie, to usiadło takich dwóch starszych panów i no trudno było nie usłyszeć, o czym oni mówią. I jeden do drugiego mówi, jakie to ceny, jaka to drożyzna, no wiadomo, każdy o tym mówi. Tylko nie wiem, dlaczego mówią o tym tak po cichu. Bo niestety taka jest prawda, Polacy udają, że wszystko jest nadal ok, a nie jest ok. No i jeden do drugiego mówi, wie pan, pojechałem do Lidla, bo miała być promocja masła. No i specjalnie jechałem do tego Lidla po te masło, a tam wcale nie było żadnej promocji, nawet tego masła nie było. A ten drugi się odzywa, mówi, tak panie, ja też do Biedronki jak idę, to tam często niby promocja jest, a tego towaru w ogóle nie ma na półkach. <laughs> No niestety, no tak się dzieje, to faktycznie mogę potwierdzić.
Bo nieraz też patrzę na promocję, nie udaję tutaj nie wiadomo jakiej bogaczki, że to jest tanie, że ja wolę tutaj droższe, jestem po prostu normalna i też patrzę, żeby w razie czego, jak jest okazja kupić ten sam towar, co się kupuje na co dzień, żeby kupić go taniej, wiadomo, tak? No i tutaj akurat potwierdzam, no ale starsi ludzie, no co, mają czas, pojadą sobie autobusem czy tramwajem, no i mogą się przejechać. A jejku kochany, no i takie to życie, nie? Albo też przypomniało mi się, jak wczoraj byłam z pieskiem moich dzieci na spacerku, no to właśnie rozmawiał jeden pan też ze starszym panem drugim, no oni się znali po sąsiedzku. No i tam jakaś tam gadka była o świętach i mówi, o daj spokój, mówi Kaziu, ja to swojej kobicie to ja nigdy nie dogodzę, bo zadzwoniła rodzina, no i co, no co miałem powiedzieć? Zaprosiłem ich, niech przyjadą z Olsztyna, a ta moja jak wjechała na mnie i mówi, co ty sobie pomyślisz, co ty sobie myślisz, mówi, a kto będzie robić dla tylu ludzi święta? Wystarczy, że ja tutaj dla nas zrobię, córka z synem przyjdzie i ty jeszcze rodzinę tutaj no, zapraszasz, bo telefonicznie tam mówił, że dzwoniła rodzina, tam życzenia, co tam wuju słychać i tak dalej. No i takie siupy, nie? No i ten facet, starszy pan, facet, starszy pan mówi do tego pana Kazia i mówi, a mnie to tam nie obchodzi, ja tylko jej powiedziałem, że przecież powoli można wszystko zrobić, powoli, bez pośpiechu, no co ci tam przeszkodzi, że oni by przyjechali czy coś. No ale tam jakoś nie dzwonili, nie wiem czy przyjadą, czy nie przyjadą, ale ja ich zaprosiłem, bo dawno nie byli u nas. No a ta moja żona to zła na mnie jak pioruny. <laughs> Ja się tak w duchu uśmiałam. No mężczyźni tak mają bardzo często, że oni tam nie patrzą, no przecież jedzenie, święta, wszystko się samo zrobi, nie? A to trzeba i pościel, i wszystko przyszykować i tak dalej. A tym bardziej, jak on nawet sam powiedział, że jego więcej tam nie interesuje, on tylko ich zaprosił. <laughs> A ta kobiecina, no co? No przecież wiadomo, na pewno też starsza pani. No i co? Będzie musiała zakasać rękawy i robić, tak? Dla gości Przyjezdnych, niespodziewanych. No to jeszcze dobrze, że on jej powiedział o tym, że ich zaprosił. No wiadomo, no tam rozmawiał z nimi przez telefon. No ale takie to są siupy, nie? Przed świętami. No mężczyźni w ogóle bardzo często nie myślą, tylko palną coś z grubsza i później są tego konsekwencje, nie? A ja jestem jakaś podziębiona, bo z nosa woda leci. No ale no co, chusteczki mam, muszę aspirynę kupić. No taką pogodę mamy, raz ciepło, a to zimno, a to deszcz, no i taka mieszana pogoda. No i będę chyba szła już, bo miałam tutaj chwilę czasu i tak będę montować ten filmik. Wypisywałam dzisiaj kartki z życzeniami na święta Bożego Narodzenia oraz Nowy Rok. Dwa w jednym, no żeby po prostu wręczyć co niektórym jakiś tam upominek. No i gra muzyka. O proszę, jakie mini bombeczki rosną na krzakach. Nie?
Tu już na głównej ulicy.
A przed chwileczką rozmawiałam z taką znajomą. I tak żeśmy się uśmiały z tych podopiecznych naszych. Słuchajcie, jakie oni mają zachciewajki, a wyobraźnia to już w ogóle ich nie opuszcza. <laughs> Dzwoni do tej mojej koleżanki opiekunka, ale tutaj w Polsce, nie? No i mówi, słuchaj, a powiedz mi, gdzie ty jesteś, może byś poszła do Lidla, kupiła mi to, to, tamto, coś tam miała jej kupić, jakiś serek na kanapki, jeszcze tam coś. A ona mówi, że tak, tak, że ona już była w Lidlu i właśnie ona do niej zmierza, bo jest jeszcze przed pracą swoją, inną. A ona mówi, ojej, ojej, a ja myślałam, że ty jeszcze podejdziesz do Carrefoura. A gdzie ty właściwie jesteś? No tutaj jestem przy Lidlu, róg tej i tej tam ulicy, już nie pamiętam. A ta podopieczna mówi do niej, ojejku, no szkoda, no do tego Carrefoura, no to faktycznie masz troszeczkę daleko.
Ale wiesz co? To tam jest taka ciastkarnia, tam na rogu, gdzie ty jesteś. I może pójdziesz do tej ciastkarni, kupisz mi takie ciacho z kruszonką, z bezą, takie kakaowe, z owocem. A ona mówi, ale zaraz, zaraz, ale ja nie stoję w miejscu, ja nie czekam na polecenie, tylko ja jestem w ruchu, ja już idę do pani, nie? A ona mówi, ojej, jej, bo ja jeszcze chciałam, żebyś karpia zobaczyła po drodze, czy są karpie i po ile. No kurde, jaja jak berety, słuchajcie. A z kolei moja podopieczna mówi do mnie wczoraj tak. Słuchaj, wiesz, jak ty byś szła do mnie jutro, czyli dzisiaj, to ja bym chciała spróbować sajgonek, ale nie takich sajgonek z mięsem czy z warzywami. Ja nigdy nie jadłam sajgonek z krewetkami. Ja w ogóle nigdy nie jadłam krewetek i chciałabym posmakować. A ja mówię do niej, że ta porcja kosztuje tam 39,90. A ona mówi, no za dwa sajgonki? A ja mówię, no ale oni nie sprzedają na sztuki, bo to jest taka restauracja chińska. A ona mówi do mnie, ale no powiedz, że to dla pani Basi i oni na pewno sprzedadzą. A ja mówię, to co, to oni panią znają? Ona mówi, no nie, no ale powiedz, że ja mieszkam po drugiej stronie ulicy i na pewno mi sprzedadzą. No mówię wam, komedia, cyrk na kiju. No, <laughs> uśmiać się można naprawdę. Idę dzisiaj po pracy właśnie do mojej siostry. Nie wiem, kupię jakieś wino musujące, coś a la szampan i sobie będziemy sączyć w kielichu i będziemy sobie opowiadać. No trzeba się trochę pośmiać z życia, z codziennych obowiązków. Nic, tylko po prostu na śmiech wszystko brać, bo to nie ma co. <laughs>
A tutaj jestem u córki, która zrobiła gorącą kolację.
Ale mamo, czy ja mogę przełączyć to?
Makaron ze szpinakiem, pomidorki koktajlowe i jogurt naturalny grecki. A tu oglądamy Tokio, oświetlone Tokio. No po prostu przepych świateł. Jest przepięknie tam.
I tutaj Wam jeszcze wstawię kilka zdjęć, jak to wygląda. No tak wygląda zimowe oświetlenie w Tokio, w dzielnicy Shinjuku. Tak wygląda to w Japonii. No i cóż, wszystkiego najlepszego Wam wszystkim życzę i do następnego filmiku.